Co, dostałaś coś nie do ubrania?
Nie, ale dostałam ciepłą herbatę, wiesz, i myślę, że nasza konwersacja mnie rozgrzeje.
Aha, także myślisz, że przeżyjesz,
Także bardzo proszę, z przyjaźni troszkę tak.
Ty zaproponowałaś ten temat, żebyśmy pogadali o tym i ja chętnie się zgodziłem. No, ja tak zakładam oczywiście, że my też jesteśmy zaprzyjaźnieni.
I to genetycznie można powiedzieć, bo już z moim ojcem, z moimi rodzicami już byliście zaprzyjaźnieni nawet.
No tak. Ja jak przypomniałem ci, że ja kiedyś spotkałem przypadkiem twojego ojca z tobą w Zakopanem. Ty miałeś może 4 lata, może 5, nie pamiętam. I ja ci podarowałem wtedy pudełko kredek.
Kredek.
I w ten sposób zainicjowałem twoją karierę artystyczną, więc mogę się chełpić teraz tym wyczynem i przyjaźnią z tobą, jak miałaś 4 czy 5 lat.
A z kolei mówiłeś wczoraj, że to od mojego ojca dowiedziałeś się o śmierci Stalina, bo zadzwonił o 4:00 w nocy do was.
O 4 rano, tak.
I tylko ja nie wiem, czy on uważał, że to jest dobra nowina, czy że to jest straszna nowina. To mnie ciekawi.
Tego nie pamiętam, w jaki sposób on dał mi to jak mi to poinformował. Chyba tak rzeczowo po prostu. Nie było ani szlochów, ani euforii.
Tak, no on prawdopodobnie lubił być, że tak powiem, dobrze poinformowany, prawda?
O tak, bardzo, bardzo lubię, tak.
Co go zgubiło zresztą. Co go zgubiło.
Tak, no tak, no tak. Chwalę się tym, że my też jesteśmy zaprzyjaźnieni, chociaż widujemy się rzadko i mieszkamy daleko od siebie, ale takie rzeczy nie są naruszane przez samą odległość czy sam czas, prawda? Zawsze jak mówimy o przyjaźni między ludźmi, to zastanawiamy się nad tym, co może tę przyjaźń nadwątlić albo ją zniszczyć, prawda? No, oczywiście rozmaite gusty i przyzwyczajenia są u ludzi różne, prawda? Ja na przykład nie znoszę jeść brokułów.
No tak.
A dlatego jestem też wielbicielem, byłem prezydenta George'a Busha seniora, bo on to publicznie oznajmi, że on nienawidzi brokoli.
Mhm. I to może być powód, że głosujesz na przykład na niego, sprawa brokułów.
No ja nie głosuję w wyborach amerykańskich.
No ale gdybyś na przykład głosował, to by nie wystarczyło.
No nie, to przesada by było, ale jego wypowiedź oczywiście rozjuszyła szalenie producentów brokoli.
Mhm.
No możesz sobie wyobrazić. W końcu to prezydent, jak prezydent coś takiego publicznie mówi. Moje wypowiedzi w tej sprawie nie mają żadnego znaczenia, ale jeżeli ktoś lubi brokoli, jesteśmy przyjaciółmi, to jednak tej przyjaźni z tego powodu nie zerwę.
Mhm.
No, wczoraj jedliśmy razem kolację i ty jadłaś coś takiego, co to było, nie pamiętam.
Bewsztyk.
Tak, bewsztyk.
Ogromny kawał czerwonego mięsa.
No właśnie, coś, czego ja nigdy nie jadam i nie lubię.
Mhm.
No mimo to jednak przyjaźnimy się nadal, mimo tej bolesnej konfrontacji.
Ja słyszałam też, że ty lubisz bardzo smalec, którego nie cierpi Tamara, a mimo to wasze małżeństwo jednak jest trwałe, więc myślę, że gusta kulinarne to nie są te różnice, które mogą nas podzielić.
Tak, tak,
Mnie by ciekawiło też, wiesz, bo to, co powiedziałeś, jest prawdziwe i ja to doświadczyłam, ponieważ żyję w wielu krajach i ciągle się przemieszczam. I zdarza mi się, że nie widzę kogoś z mych przyjaciół wiele, wiele lat.
tak,
I potem mamy okazję spędzić dzień, czy nawet czasem dłuższy, dłuższy, dłuższy czas wakacyjnie i odnajdujemy się tak bez trudu, że ma się wrażenie, że ten czas rozstania i innych doświadczeń jakby nie istniał.
tak, tak. Jakby nie istniał.
Więc ciekawi mnie, jak ludzie się dobierają w przyjaźni. Co jest według ciebie tym takim najważniejszym?
A no właśnie. No właśnie. Więc gusta kulinarne na pewno nie przeszkadzają. Inne gusta estetyczne też nie. Mnie nudzi muzyka Elgara, natomiast <laughs> bardzo lubię Debussy'ego. To oczywiście znawca mógłby się skrzywić na to, że Debussy to jest taka muzyczka dla ludu, a Elgar jest bardzo poważnym, wielkim kompozytorem. Ja nie twierdzę przecież, że to są moje opinie, to są po prostu moje reakcje. Ale oczywiście no, ja nie znam porządnie języka, którym się mówi o muzyce. Jestem pewnie niedokształcony, ale to mi nie przeszkadza. Jeżeli ktoś jest lepiej wykształcony, a ma inne gusty, to też to możemy jednak być przyjaciółmi, możemy być przyjaciółmi, jeżeli się różnimy w ocenach literatury czy malarstwa. To wszystko jest możliwe. Jeżeli chodzi o poglądy polityczne, to tu oczywiście jest nieco, nieco bardziej skomplikowane. Ja oczywiście mogę się przyjaźnić z ludźmi, którzy głosują na inną partię niż ja. To jest możliwe, ale w pewnych granicach tylko. No nie wyobrażam sobie, że mógłbym być przyjacielem kogoś, kto wyznaje jakąś doktrynę, no tam Bliską hitlerowskiej, prawda, antysemicką, coś takiego. Ja jestem gotów z takimi ludźmi rozmawiać, żeby próbować im wytłumaczyć ich głupotę i infantylizm, ale przyjaźnić się z ludźmi, którzy takie poglądy głoszą czy żywią, nie mógłbym, prawda?
Ale co się dzieje? Rozumiem, że różnice polityczne, jeśli chodzi o pewne preferencje dla tej czy owej partii, jeśli mieszczą się one w spektrum ogólnie rzecz biorąc demokratycznym, to ci nie przeszkadza. I zresztą często się zdarza, że ktoś nawet ci bliski, mówię o Amerykanach, Francuzach, Anglikach, głosuje na inną partię czy na innego kandydata i to może prowadzić do dyskusji, ale nie musi prowadzić do wrogości, prawda?
No tak. Tak, tak. Zerwania, tak, tak.
Natomiast jeśli chodzi o zaangażowanie w pewne skrajności ideologiczne, to już tak, tak?
Tak, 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 tak.
A co się dzieje, jeżeli ktoś, kto był twoim przyjacielem i gdzie istniała pewna wspólnota poglądów, czy nawet wspólnota działań, na przykład opozycyjnych, jak w wypadku Polski komunistycznej, nagle znajduje się po tej drugiej stronie i nagle zaczyna głosić poglądy, które wydają się niemożliwe do zaakceptowania. Czy zrywasz przyjaźń wtedy?
Nie, chociaż mnie to martwi oczywiście, ale nie zrywam przyjaźni, jeżeli to nie są jakieś wierzenia zupełnie obłąkane z mojego punktu widzenia, prawda, czy jakieś antyludzkie, okropne. Ale to chyba się nie zdarza. Każdy człowiek jest nieco inny, a więc przyjaźń jest zawsze czymś, co nas wzbogaca, prawda? Ta inność drugiego człowieka nie prowadzi przecież koniecznie do niechęci czy wrogości, a bardzo często jest dobra dla nas. No, jakoś nas czyni lepszymi, więcej widzącymi, więcej wiedzącymi, ale jak powiadam, w pewnych granicach to jest. Ja nie mógłbym się przyjaźnić z politykami na przykład, którzy bezustannie sieją, mówią językiem nienawiści, bezustannie miotają pogróżki, zupełnie niezależnie od takich różnic, które można by wyrazić doktrynalnie. Po prostu to jest już sprawa charakteru. No, wiem, że są ludzie, z którymi nie można się przyjaźnić nie tylko z powodu różnic, no, na przykład w politycznych opiniach, ale dlatego, że oni sami się boją przyjaźni, że oni nie chcą się przyjaźnić, albo że są tak egocentryczni, tak skoncentrowani na sobie i własnych interesach, że właściwie są do przyjaźni niezdolni. No bo przyjaźń zakłada zaufanie, tolerancję, nie absolutną, ale jednak w pewnych granicach, zaufanie wzajemne, Zupełnie mocne przeświadczenie, że to jest człowiek, który mnie nie skrzywdzi, który nie zrobi nic złego intencjonalnie.
Tolerancję?
No to są takie banalne przecież i oczywiste rzeczy. I co więcej, no, zakładam <clears throat> jako rzecz oczywistą, że ten, z kim się przyjaźnię, że ja wobec niego jestem stronniczy, no, pozytywnie stronniczy, że jeżeli jest jakaś okazja, to ja poprę jego sprawę nie wedle reguł abstrakcyjnych sprawiedliwości, tylko wedle mojej stronniczej do niego przyjaźni. To jest chyba naturalne.
Czyli zakładasz pewien nepotyzm, możliwość istnienia sitwy, układu, jak teraz mówią.
No sitwy, no. To znaczy sitwa to już jest takie powiedzenie deprecjonujące, prawda? Więc, ale tak, zakładam, że istnieją grona przyjacielskie, których ludzie popierają się wzajem nie dlatego, by dokładnie mierzyli zasługi i przewiny, czy wady i zalety wedle jakichś miar sprawiedliwości, ale dlatego, że lubią tych ludzi. No tak, to jest możliwe w pewnych granicach, bez naruszania jakichś takich reguł oczywistych. No, oczywiście, że nie będę popierał analfabety, żeby w jego próbie zostania profesorem uniwersytetu.
No wiesz,
Nawet jeżeli się przyjaźnię z tym analfabetą.
a przyjaźnisz się z jakimś analfabetą?
W tej chwili trudno mi było znaleźć taki przypadek, ale nie wykluczam tego. Nie wykluczam tego.
Także jednak zakładasz, że dla ciebie w przyjaźni niezbędna jest potrzeba rozmowy, jakiegoś kontaktu intelektualnego.
No oczywiście, ale to nie musi być tak, że możemy na każdy temat wymieniać swoje poglądy. No to tak samo jak ja nie mogę w różnych sprawach zabierać głosu, chociaż mój przyjaciel jest dobrze w tych sprawach wyedukowany. No właśnie jak w przypadku mojego upodobania do Debussy'ego, co kto inny może uważać za prostactwo, a mojego znudzenia muzyką Elgara, co kto inny może uważać za nieuctwo, to przecież przyjaźni nie narusza. Nie, rzeczywiście mnie nie przeszkadza zupełnie w przyjaźni suma wiedzy drugiego człowieka, tak samo jak suma wiedzy mojej jemu nie powinna przeszkadzać, czy jakieś defekty, no takie właśnie jak analfabetyzm. A dlaczegoż?
Ale musi być jakieś zaciekawienie wzajemne, prawda?
Musi być zaciekawienie, musi być to poczucie, że kontakt z drugim człowiekiem nas jakoś wzbogaca, jakoś czyni nas lepszymi.
Wzbogaca.
Jeszcze mnie ciekawi, Leszku, czy pewna wspólnota kulturowa, językowa, system odniesień, wspomnień, to jest to, co najbardziej buduje przyjaźń? Czy łatwo ci się zaprzyjaźnić z człowiekiem z innego kraju, kultury, języka? Czy to jest w ogóle możliwe?
To jest możliwe. To jest możliwe, ale też do pewnego stopnia. Jeżeli jakiś język jest mi zupełnie obcy, nie znam go wcale, to pewnie trudno byłoby mi się zaprzyjaźnić, ale w językach, w których jestem jakoś obeznany, obcych, jednak mam, myślę, że mam ludzi, z którymi jestem zaprzyjaźniony. No, tak, to jest możliwe. Ale oczywiście to też sprawa stopnia. No, ludzie, z którymi żyłem w młodości przez wiele lat gdzieś obok siebie, nie tylko w sensie przestrzennym, ale w sensie emocjonalnym, intelektualnym, dzieliliśmy podobne troski, podobne radości, nawet w końcu tego jest mniej, ale bywa. No to oczywiście, że to jest łatwe, że to ułatwia, że to czyni przyjaźń czymś bardziej naturalnym, ale nie jest absolutnie konieczne. No w końcu mam jakichś tam przyjaciół Anglików czy Francuzów, z którymi już zaprzyjaźniłem się już będąc całkiem dorosły. Jakoś to jest możliwe, chociaż no coś tam brakuje nieuchronnie. Coś brakuje, no to jest wszystko sprawa stopnia. I ja tu nie potrafię określić granicy, poniżej której czy powyżej której przyjaźń już jest niemożliwa, chociaż wiemy, że takie granice bywają. Jesteś oblatana bardzo w świecie, prawda? Masz przyjaciół i znajomych w najrozmaitszych krajach i najrozmaitszych zawodów i uzdolnień, prawda? No więc nie wiem, jak ty się, czy i do jakiego stopnia przyjaźnisz się z ludźmi, którzy wchodzą w twoje życie nie z powodów osobistych, ale dlatego, że to są jakieś zawodowe przyczyny.
Ja mam sporo przyjaciół właśnie z kręgów moich zawodowych. Jest coś takiego międzynarodowego w tej pracy, którą ja wykonuję. Na przykład aktorzy wszędzie na świecie są mniej więcej tacy sami. To znaczy mają podobny rodzaj potrzeb, charakteru, reakcji. I między aktorem amerykańskim, francuskim, polskim, rosyjskim, czeskim nie ma takich wielkich różnic. Może mam wrażenie, że to jest pewien rodzaj rasy. Także tak.
Tak, co ty mówisz? Ja tego nie doświadczyłem, no trochę.
Także z tymi aktorami mi bardzo łatwo komunikować.
Zmieniając kraje i języki, właściwie komunikuję z nimi w taki sam sposób niemalże. I mam kilku przyjaciół wśród aktorów. No, szczególnie jednego Eda Harrisa, z którym zrobiłam 3 filmy i który Beethovena w tym ostatnim gra. I miałam kilka takich fascynacji i takiego bardzo takiego intensywnego zaprzyjaźnienia z pisarzami, na przykład z Milanem Kunderą, a potem z Paulem Austerem. I to potem te przyjaźnie dalej trwają, ale jak to troszkę w takim zakochaniu intelektualnym, czy zakochaniu we wspólnocie poglądów, czy w takim wzajemnym inspirowaniu się, one się troszeczkę osłabiają. Nie wiem, czy miałeś coś takiego, że kogoś poznajesz, strasznie to iskrzy i masz wrażenie, że ten człowiek ci daje mnóstwo w sensie jakiś właśnie takiego pobudzenia intelektualnego, pomysłów, fascynacji, a potem się to troszkę uspokaja, już niejako wyczerpuje się ta fascynacja taka ogromna i zostaje po prostu sympatia, jakaś tam, jakaś wspólnota.
Tak. Tak, tak. No tak, i to wystarcza. I to wystarcza.
Więc jest coś w przyjaźni też takiego jak pewien rodzaj zakochania, prawda?
I jest coś takiego, tak.
Hello. Would you like anything else to drink?
No, thanks.
No. Oh,
O,
I have the water, and you?
are you fine?
no, no, water, no. Maybe one more coffee.
Another one more coffee?
Do you serve espresso?
Yeah, we do. <laughs> Okay, one espresso.
All right, thank you.
I keep my lemon.
Okay.
Thank you.
<laughs>
Ale jak to się dzieje, że w naszym kraju, w Polsce, ludzie tak strasznie sobie nie ufają i tak podejrzliwi są wobec siebie?
Myślisz, że w większym stopniu niż gdzie indziej, tak?
I wiesz, to jest badane nawet, bo są takie badania, które pokazują, że stopień zaufania wzajemnego, tak zwanego zaufania społecznego, w Polsce jest najniższy bodajże w Europie.
No ja na przykład, jak w Anglii się osiadłem, to bardzo byłem zbudowany taką oto prostą rzeczą.
Tak.
Są tu miejsca, w których możesz pójść i zrywać sobie na przykład truskawki albo maliny, jakieś owoce, po czym idziesz tam, jest gdzieś waga wyłożona, ty to ważysz i obliczasz, ile jesteś winien i wrzucasz do jakiejś tam skrzyneczki czy pudełka te pieniądze.
Mm.
Nikt tego nie sprawdza. I mimo to ludzie robią tak, płacą tyle, ile trzeba. To jest, to mnie rzeczywiście zaskoczyło pozytywnie w tym kraju. W Polsce zrobiono kiedyś takie doświadczenie analogiczne. Zdaje się, że chodziło, gdzieś tam wystawiono jajka, za które płacił każdy z osobna na miejscu, nikt nie sprawdzał.
Mm. Mhm.
No więc i to badano, jak było. Mniej więcej połowa ludzi jednak płaciła za te jajka, a połowa kradła.
To już jest jakiś postęp.
To już jest tak.
Ja myślę, że nie widzę żadnego powodu, dla którego Polacy mieliby być jakoś, nie wiem, gorsi genetycznie.
Gorsi?
Myślę, że to jest sprawa kultury, wychowania i edukacji i tego, co jest uważane za bezpieczny i słuszny standard w życiu społecznym. I gdzieś tam oczywiście też ryba się psuje od głowy, to znaczy te instytucje takie jak politycy, czy media, czy Kościół nawet, które powinny
No nakłaniać ludzi.
nakłaniać do tego, bo to się przekłada na ekonomię również, to co mówisz na przykład. Taka sprzedaż truskawek, czy gazet, czy biletów lotniczych, czy czegokolwiek, zdejmuje ogromną ilość pośredników, biurokracji i tak dalej.
Tak, tak.
Niepotrzebne są całe skomplikowane struktury i tabuny urzędników, żeby załatwić pewną rzecz, jeżeli można to załatwić na zasadzie zaufania, prawda? Na zasadzie jakby prostego zaufania do obywatela i obywatela do jakiejś instytucji.
Tak, no oczywiście.
Więc na pewno ta trudność życia codziennego w Polsce, stosunków z administracją czy stosunków wzajemnych, między innymi jest spowodowana tym, że ludzie nie są sobie przyjaźni i że nie ufają sobie.
No, właśnie nie wiem, czy to można tłumaczyć szczególnymi okolicznościami, szczególnymi warunkami życia w kraju. No i my jesteśmy społeczeństwem stosunkowo ubogim, ale jest o wiele znacznie uboższych od nas, gdzie ludzie żyją w znacznie trudniejszych warunkach. Nie wiem, jak tam jest, czy to jest, bo ja wiem, czy stopień zaufania wzajemnego ludzi jest proporcjonalnie gorszy. Nie wiem. I nie wiem, czy ktoś to badał.
Wiesz, chyba nie, mnie się zdaje, że no na pewno ktoś to badał, a nie znam tych badań, więc będę się mądrzyć. Tak czysto, czysto, czysto oglądowo, jak się jedzie do afrykańskiej wioski, to ma się wrażenie, że ludzie są życzliwsi, weselsi i bardziej przyjaźni niż jak się jedzie na wieś polską, czy tak.
Tak? Nie wiem, nie badałem wsi afrykańskich, muszę przyznać, byłem <laughs> tylko w jednym kraju afrykańskim i to kilka tygodni zaledwie.
I możesz się przyjaźnić i z mężczyzną, i z kobietą. Nie uważasz tak, jak niektórzy mówią, że przyjaźń z kobietą zawsze jest jakoś podszyta erotyzmem.
Mogę. Poczyta erotycznie? Nie, nie jest. No, <laughs> mógłbym wymienić wiele przykładów. Nie, ale oczywiście, że miałem, mam wśród przyjaciół wiele kobiet, które nie wydają mi się wcale atrakcyjne erotycznie, ale przyjaźnię się, bo je lubię po prostu bardzo. I no nie jest prawdą, że chociaż gdzieś tam wspomniałem, że ten rodzaj przyjaźni jest trochę inny między kobietą i mężczyzną, również tam, gdzie nie ma żadnych erotycznych okoliczności, jest trochę inny.
Że to zaufanie wzajemne może być lepsze właściwie.
Bo co, nie boisz się na przykład pokazać słabości?
Na przykład.
A przed mężczyzną jednak trochę się stroszysz, tak?
Tak, troszkę, tak. Mężczyźni są jakoś przyuczani do tego, żeby być lub udawać, że są cyniczni trochę, że są mocni. To jest głupie, ale dość pospolite.
Mężczyźnie się trudniej przyznać do błędu na przykład. Tak to odbierasz?
Nie wiem.
A tobie?
Może
Czy łatwo ci jest przyznać się do błędu?
ja mam wrażenie, że łatwo. Mam wrażenie, ale oczywiście mogę się mylić, bo w tych sprawach nie jesteśmy przecież bezstronni. Ale tak, przyznaję się do błędu, chociaż i do tego się muszę przyznać, że przyznaję się do błędów małych.
Aha.
Co do dużych błędów, no też zdarzało mi się jednak przyznawać i je nawet publicznie rozważać.
Myślisz o błędach wyborów życiowych, tycznych czy ideowych.
O błędach wyborów politycznych, tak.
A czy wydaje ci się słuszne na przykład, że się żąda tego, aktualizacji tego przyznania nieustannie?
Nie, to jest absurdalne. To jest absurdalne. Oczywiście jest pewien rodzaj takiego sadyzmu właściwie w tym, żeby żądać od ludzi bezustannie, żeby wyznawali swoje grzechy publicznie. Nie, to jest całkiem zbyteczne. No ale jest ważne oczywiście, żeby inni ludzie, ale zwłaszcza bliscy ludzie, no coś wiedzieli o naszych słabych stronach. Żebyśmy nie udawali przed innymi, a zwłaszcza przed bliskimi, żebyśmy nie udawali doskonałych. Nie jest dobrze przed przyjaciółmi udawać, że jesteśmy tym, czym nie jesteśmy. No,
To znaczy pewien stopień szczerości, czy duży stopień szczerości jest warunkiem.
jest warunkiem, tak.
Tak żeśmy poszli w różne strony, a żebyś powiedział, czym dla ciebie osobiście najbardziej jest przyjaźń.
To jest rzecz tak ważna, że trudno było wymienić coś ważniejszego w życiu niż przyjaciele. To jest, no, bo ja wiem, nie powiedziałbym obudowa, bo to jest zbyt lekceważące życia. To jest fundament właściwie życia. Bez tego życie byłoby nie do zniesienia. W moim przypadku, chociaż wiem, że są ludzie, którzy Nie mają przyjaciół, jakoś żyją. Nie przypuszczam, żeby żyło im się dobrze. Przypuszczam, że żyje im się źle, chociaż nie chcą tego przyjąć do wiadomości. I którzy nie mają naprawdę przyjaciół. Jest to dziwne, ale są tacy.
Two, do, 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 two, two.